Kochani, witam wszystkie wodniki w czytaniu tarotowym na miesiąc styczeń. Zobaczymy dzisiaj, co Wam ten styczeń przyniesie, jak się dla Was ten rok rozpocznie, co możecie wykorzystać, a na co zwrócić uwagę, aby po prostu było Wam w tym życiu lepiej. Pamiętajcie też, że to są rozkłady ogólne, nie z każdym z Was będą rezonowały. Jeśli chcecie tutaj już takich rozkładów um, typowo dla Was, zapraszam do kontaktu ze mną. I tak, zobaczmy ogólnie, jakie energie ogólne będą wodnikom towarzyszyły w tym styczniu. Tak więc, kochane wodniki, ja Wam powiem, że tutaj jakieś tajemnice mogą wyjść, czegoś, czego się absolutnie nie spodziewacie. E I to bez względu na to, czy to będą tajemnice spowodowane tu jakimiś związkami, czyli po prostu w związku może coś wyjść nagle na jaw, co Wam się absolutnie nie spodoba, bo taki troszkę depresyjny miesiąc dla Was mi się pokazuje. Jakbyście próbowali uciekać od problemów, zostawić je, nawet je nie załatwiać, no tak się nie da. Jeśli są jakieś problemy, trzeba im stawić czoło. Nie zamiatajcie wszystkiego po, pod dywan, więc jak coś się tam już Wam wykmini, to po prostu to załatwcie od początku do końca, bo inaczej to Wam zaskutkuje negatywnie w przyszłych miesiącach. No a tego wszyscy byśmy, prawda, nie chcieli. Druga sprawa, że to mogą być jakieś problemy urzędowe lub problemy z jakimś wyjazdem. Być może chcieliście gdzieś wyjechać a, i nie do końca ten wyjazd y, jakby spełni Wasze wyobrażenie. I tu może być takie rozczarowanie, tak, że te plany no, nie są takie, to nie jest to, co bym chciała, czy bym chciał mieć. Być może to ulegnie przesunięciu lub w ogóle do tego nie dojdzie. Jeśli nawet uda Wam się gdzieś wyjechać, tak, bo, bo taki był gdzieś tam wcześniej plan, to może być tak, że no, tam gdzieś na miejscu okaże się, że, że takie rozczarowanie. No to nie jest tak, jak miało być. Nie o to chodziło, nie o, na to się pisałem i niestety nie za, nie za ciekawie to wygląda. Także <clears throat> ogólnie miesiąc załatwiania spraw, które trzeba załatwić, bez względu na to, czy to są sprawy związkowe, firmowe, z pracą, czy też z jakąś instytucją, bo też może być, że jakaś instytucja się do Was tutaj dopnie i nie będzie to budziło Waszego zadowolenia. No troszkę depresyjnie, troszkę jakbyście się zamykali, uciekali, a nie rozwiązywali niestety tego, co tutaj zaistniało. Zobaczmy dalej. Dalej mamy uczucia dla tych osób, które poszukują, poszukują związku. Ja myślę, że jest bardzo fajnie, jeśli chodzi o uczucia. Tu możecie Czuć taki powiew świeżości, nawet spełnienia. Tu się mogą pojawić osoby nawet na jakieś takie związki dosyć, dosyć rokujące. Hmm, znaczy właściwie do wyboru, bo powiem tak, że tu może tych osób być więcej. Albo to wy, wodniki, znowu nie potraficie się zdecydować, czego wy chcecie. I tak naprawdę macie ileś wersji do, do wyboru i, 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 no i co ja mam biedny zrobić, tak? Ja sam nie wiem, co mam zrobić, właściwie to nic nie robię, o, najlepiej to sobie ucieknę i, i nie będę robił nic. No tak jak nic nie będziesz robił, drogi wodniku, to nic się nie wydarzy, pomimo że masz do tego mm, okazję, bo nie widzę, żeby wodnik narzekał na brak zainteresowania, wręcz przeciwnie. Tylko z tym, że sam wodnik jakby sam nie wiedział, czego chce i nie korzysta z tych okazji. No pamiętajcie, że wszystko się kończy, życie nie będzie Wam dawało ciągle okazję do, do tworzenia czegoś na stałe, więc chwytajcie to, bo możecie w tym styczniu nawiązać bardzo, bardzo fajne relacje, tylko trzeba się mm, zdecydować. Kobitki przede wszystkim uważajcie na takich opowiadaczy dziwnych treści, tych, co was już kochają i, i, i w ogóle i najlepiej to za chwilę się będą z wami żenić, bo to są takie tam opowieści dziwnej treści, do niczego nie prowadzą. Jeśli ktoś coś chce, to nie gada, tylko robi. E, więc żeby to się Wam nie, jakby nie, nie odbiło takim rozczarowaniem, zwróćcie uwagę na to, z kim macie do czynienia. Ale poza tym myślę, że jak logicznie wybierzecie, nie będzie tego niezdecydowania, że ja tak naprawdę nie wiem, czego chcę, to powinniście całkiem jakieś sensowne relacje nawiązać. Czy z tego będą związki? No zobaczymy w późniejszych e, miesiącach, co się wywiąże, ale korzystajcie z chwili. No przecież nie wszystko musi się zaraz e, na związku opierać. Stałe związki. Tutaj myślę, że będzie trochę problematycznie. Dużo kłótni, tak jakby te stałe związki Wam się rozjechały z Waszym wyobrażeniem o, o, o w ogóle o związku. Jakieś stare problemy, które notorycznie mm, powracają, których nie rozwiązujecie. Właściwie to Was przytłaczają, mm, czujecie się osaczeni niby e, i nie potraficie ich rozwiązać. Tak naprawdę nie potraficie, bo tak jakbyście no, nie wykonywali żadnych działań ku temu, aby ten problem mógł się skończyć, więc on się co jakiś czas odnawia, co jakiś czas powiela, tak? E, jesteście jak w poczasku i tak się też możecie tutaj w tym styczniu czuć. Jakbyście nie mieli drogi wyjścia, jakby coś was y, przytłaczało. No jeśli kobiety, jakiś facet wam notorycznie robi jakiś problem, to on będzie robił. Ludzie się nie zmieniają pomimo obietnic. To powtórzę któryś raz. Oni udają zmiany, aby y, jakby dostać to, co chcą. Y, Po czym za chwilę robią to samo. Więc jeśli macie jakiegoś księciuncia, który tak naprawdę Was nie spełnia, nie daje Wam szczęścia, to może trzeba się zastanowić, to wszystko zostawić, no. Po co Wam coś, coś takiego? Jeśli są to problemy innej natury, które non-stop też wracają, spróbujcie rozmawiać, spróbujcie te problemy po prostu rozwiązywać. Możecie mieć koło siebie osobę, która daje bardzo mało z siebie, a dużo chce dostać. Jest takim typowym biorcą, tak? Pan i władca mnie się należy, tak? Czy też pani, która po prostu rządzi, nic nie robi, nic do tego związku nie wnosi, a ma same roszczenia. Więc zastanówcie się, czy te związki są Wam do czegoś potrzebne. Może się okazać, że niekoniecznie i trzeba to zostawić. Podpowiedź aniołków, namiętność. Pozwól swojemu sercu i duszy śpiewać radosną pieśń. Może musicie tą namiętność, zobaczcie, fajna, fajna karta, może musicie tą namiętność na nowo w sobie znaleźć, może to, co jest potrzebne, aby te związki mogły fajnie trwać i fajnie się rozwijać, to jest właśnie ten brak namiętności, którą gdzieś tam zakopaliście, a dla tych, co szukają, pozwólcie sobie, może nie szukajcie właśnie od razu takich stałych związków, tylko pozwólcie sobie na chwilę uniesień, na te romantyczne chwile, aby się zaczęło dziać. Ruszcie tą energią, aby się coś mogło zadziać. W końcu się umówcie do jasnej <laughs> anielki, a nie tylko marzcie o tym, aby tak się, aby tak się stało. Myślę, że to jest taki dobry początek, abyście mogli sobie poukładać to swoje życie uczuciowe i być szczęśliwi. Praca i finanse. I co Wam tu mogę powiedzieć? Co się będzie działo w pracy? Myślę, że fajnie się będzie działo. Jest tu fajna współpraca, więc jeśli pracujecie, e, czy tutaj, nie wiem, prowadzicie fajne, fajne firmy jakieś tutaj swoje, jak najbardziej widzę zysk, e, widzę oczywiście pracę, ale też fajne pieniądze. Także wiecie, za co pracujecie, tak? Nie pracujecie za jakieś grosze e, i tu całkiem może być pozytywnie. Końcówka miesiąca. Tutaj może dołożę kartę, bo, bo jest jakieś oszustwo przy pracy, więc uważajcie, tak, uważajcie na swoich szefów, uważajcie na ludzi, z którymi współpracujecie, żeby was ktoś po prostu nie oszukał lub też, nie wiem, nie obgadał, nie obiecał czegoś, podwyżki, czegokolwiek, czego nie chce właściwie dotrzymać, czego nie chce spełnić. Takie coś może gdzieś tutaj się pokazywać, ale ogólnie ani pieniędzy nie powinno Wam zabraknąć w tym styczniu. Myślę, że z pracą wygląda to przyzwoicie. Osoby, które szukają pracy, to też uważajcie na obietnice pracy. Czy to, co dostajecie, jest tym, a co chcieliście mieć?
Czy ktoś Wam czegoś nie obiecał i nie dopełnił tutaj tych obietnic. Być może obiecano Wam większe pieniądze, a, a wychodzi jak wychodzi i, i tych pieniędzy nie ma większych, tylko jest, jest ich dużo mniej. No po prostu na tego typu, tego typu rzeczy. Myśl, uważam też, że nie no, cały miesiąc macie fajny. Jeśli chcecie znaleźć pracę, to myślę, że ją znajdziecie i, i nie ma, że nie, bo kto chce, to znajdzie, kto szuka, to, to, to tak jak mówię, to się mu pojawi i, i tyle. Także korzystajcie z tego, z tego, co macie. To chyba wszystko. Myślę, że pomimo tych ogólnych, takich gdzieś tam depresyjnych troszkę kart, wcale nie musicie mieć tej depresji. Ten miesiąc może być całkiem fajny, a szczególnie dla osób, które sobie na to pozwolą, bo ja mam wrażenie, że, że wy, wodniki, to pod, tak lubicie się umartwiać. Lubicie siedzieć w tym swoim zamknięciu i narzekać, że cały świat jest taki zły i to mi się nic nie układa, ale nie podejmujecie żadnych działań, aby to się mogło zmienić. Wy sobie po prostu nie pozwalacie na to, żeby być szczęśliwi. Może to strach, że znowu ktoś cię oszuka, czy ktoś cię wykorzysta, no ale nawet gdyby, no to coś się w tym życiu dzieje. Zawsze to życie się jakoś toczy. Jeśli wy się zamykacie w tym strachu i lęku, to nie miejcie potem pretensji, że, że to życie jest takie smutne, bo każde doświadczenie nas czegoś uczy, tak? O coś wzbogaca. Pozwólcie sobie, jak sobie tak pozwolicie, to na pewno i tą miłość znajdziecie, czego Wam serdecznie życzę. Także dziękuję za dzisiaj, dziękuję za lajki, dziękuję za subskrypcję, za to, że ze mną jesteście. Życzę Wam, aby ten nowy rok się jak najlepiej dla Was zaczął i tak samo dobrze skończył, żebyście mogli spełniać swoje marzenia. Dziękuję bardzo.